Dzień dobry. Chcę dzisiaj zaproponować niezwykły eksperyment, <clears throat> ponieważ tematem dnia, energią dnia, przekazem jest obfitość. Obfitość, czyli bogactwo. Bogactwo jako stan posiadania, jako stan duszy, jako stan wewnętrzny, jako szlachetność, jako mienie, jako zadowolenie z siebie. I po to, żeby do tego dotrzeć, ja zrobię nagranie takie pełne, ale obiecałam, że będę nagrywać także jako newsletter takie nagrania, jak robić takie nagrania, jak to zrobić błyskawicznie, jak to zrobić szybko, jak to zrobić i mieć od razu efekt. I otóż proponuję dzisiaj zupełnie nowy sposób postępowania. Otóż tak. Przyjmij moje założenie, że wszystkie braki, które posiadasz, brak pieniędzy, brak zadowolenia, brak zdrowia, brak miłości, brak szczęścia, brak czegokolwiek, wszystkie przymusy, które posiadasz, że musisz to i musisz to i musisz to i musisz tamto, i wszystkie nie wolno, które posiadasz, że nie wolno ci tego, nie wolno ci tego, nie wolno ci tego, nie wolno ci tamtego. I że ci się nie należy i że jesteś zły albo zła, albo że jesteś winien i że masz się wstydzić. Przyjmij za mną na rzecz tego doświadczenia, że to są oszustwa. Po prostu, że to są oszustwa. I teraz daleko po swojej lewej stronie, daleko, nadaj tym oszustwom jakiś jeden kształt. Ukształtuj je w jakąś formę. Wszystkie oszustwa twojego życia. Nadaj im jakąś formę. I gdy masz formę tych wszystkich oszustw, tego nie wolno i tego ci się nie należy, i tego, że jesteś zły, i tego, że jesteś winien, i tego, że jesteś i tego, że brak ci tego, i brak ci tego, i brak ci tego, i że musisz coś, i musisz, i że masz obowiązek, i że tak, jesteś szary człowiek, nieszczęśliwy. Nie?
Jeżeli masz już ukształtowane te oszustwa, to następny etap jest taki, żeby zobaczyć, jakie jest połączenie energetyczne, jak wygląda połączenie energetyczne między tym kształtem oszustw a twoim ciałem. Czyli gdzie dotyka się połączenie energetyczne między tymi oszustwami a twoim ciałem. Gdzie ono się dotyka? I gdy to wiesz, to zobacz, jak to połączenie wygląda. Z czego jest zrobione po prostu. Ono bywa różne. Czasem jak laser, czasem jak sznurek, czasem jak przewód elektryczny, różne. Ty odkryj swoje połączenie energetyczne. Następna sprawa to odkryj, ile procent twojej energii życiowej po tym połączeniu, po tym łączu idzie do tego kształtu, który symbolizuje oszustwa. Czyli ile inwestujesz swojej energii życiowej w oszustwa. No i tu już jesteśmy blisko celu. Ile energii życiowej inwestujesz w oszustwa? I teraz, czy ty chcesz inwestować w te oszustwa energię życiową? Jeżeli nie, to zobacz, co takiego masz w ciele, co inwestuje w te oszustwa twoją energię życiową. I gdziekolwiek to jest, złap to w ręce i rzuć po tym łączu do tych oszustw i powiedz, to jest twoje. Ja tego nie chcę, to nie moje. I obserwuj, jak się zmienia twoje inwestowanie w oszustwa. Gdzie jeszcze to masz, to coś, co inwestowało poza twoją wiedzą, poza twoją świadomością, zupełnie nieświadomie, twoją energię życiową w oszustwa. Gdzie jeszcze to masz, wyjmij to z tego miejsca i rzuć tam daleko w te oszustwa i powiedz, to jest twoje. Mnie to nie interesuje. Mnie to nie dotyczy. Świetnie. I zobacz, ile teraz inwestujesz w te oszustwa jeszcze energii życiowej. I postępuj tak dalej, aż zniknie połączenie energetyczne między tobą a oszustwami i znikną oszustwa. A ty doświadczysz tego, co odzyskałaś, co odzyskałeś w zamian za to. Co sobie odtworzyłeś, odtworzyłaś i jakie wartości odzyskałeś. Wspaniałe, prawda?
No więc taki mamy temat. Obfitość. Bardzo Ci dziękuję za to, że mogłyśmy to zrobić razem. Dziękuję.